Nasz świat ma przed nami jeszcze wiele tajemnic. Archeolodzy co jakiś czas natrafiają na znaleziska, które są tak niezwykłe, że ciężko w nie uwierzyć. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam kilka najnowszych z nich. Zapraszam do oglądania. Październik był niezwykłym miesiącem dla archeologów z chińskiej prowincji Hunan, gdzie zespół badaczy potwierdził odkrycie czterech starożytnych grobowców, które mają mieć 1900 lat. Znajdują się one w powiecie Guiyang i prawdopodobnie nie były naruszone aż do momentu ich odkrycia, co oceniono na podstawie liczby dóbr grobowych w nich odnalezionych. Archeolodzy wciąż pracują na stanowisku, ale jak do tej pory udało im się wydobyć ponad 80 artefaktów, w tym świetne przykłady wyrobów z brązu, srebra, żelaza, szkła i ceramiki. Kości osób pochowanych w grobach nie przetrwały próby czasu, ale oceniając na podstawie srebrnych kolczyków i zawieszek, można domyślać się, że były to kobiety. Gdy zawartość grobów zostanie całkowicie przebadana i przeanalizowana, eksperci mają nadzieję, że rzuci to nowe światło na kulturę i tradycje pogrzebowe wschodniej dynastii Han, okresie w chińskiej historii, do którego mamy wciąż wiele pytań bez odpowiedzi. Potrzeba jeszcze przeprowadzić wiele wykopalisk, zanim rozpoczną się badania. Można by założyć, że wrak statku o długości ponad 12 metrów na plaży to rzecz, którą ludzie mogą zauważyć, ale zajęło ponad wiek, aby znaleźć ten. Archeolodzy dokonali tego odkrycia w październiku 2021 roku w zatoce Morza Bałtyckiego niedaleko stolicy Łotwy, Rygi. Ale wrak ten nie pochodzi z Łotwy. Archeolodzy badają obecnie wrak pod kątem teorii, która mówi, że to XIX-wieczny okręt brytyjskiej marynarki wojennej. Miedziane gwoździe i to, co pozostało z kadłuba, rzeczywiście odpowiada brytyjskim tradycjom budowy statków z tamtych czasów. Był to okręt wojenny lub długodystansowy statek handlowy. Prawdopodobnie ma więcej niż 150 lat. Aż do teraz wrak pokryty jest prawie 11-metrową warstwą piasku, co prawdopodobnie tłumaczy, dlaczego nikt nie natknął się na niego podczas spaceru na plaży. Problem w tym, że zaczyna tracić przykrycie z piasku i zostaje wystawiony na powietrze, co powoduje, że stan drewnianego kadłuba szybko się pogarsza. Z tego powodu archeolodzy zakryli go jeszcze raz. Teraz zastanawiają się nad jego konserwacją lub odkopaniem.
Gdy archeolodzy w połowie 2021 roku zaczęli przeprowadzać wykopaliska na terenie zamku Zerzewan w tureckim Diyarbakir, mieli nadzieję na znalezienie rzymskich przedmiotów. Zamek ma około 3000 lat i był używany jako budynek mieszkalny i koszary przez Imperium Rzymskie podczas okupowania tych terenów. Nie spodziewali się, że znajdą tę pieczęć, która pochodzi z początków istnienia USA jako niepodległego państwa. Znaczek był zakopany we wschodnich murach zamku w warstwie archeologicznej, która powinna mieć co najmniej 2000 lat, ale styl wykonania pieczęci pojawił się dopiero po 1782 roku. Jest na niej napisana łacińska sentencja e pluribus unum, co oznacza z wielu jeden, i było to pierwsze motto Stanów Zjednoczonych Ameryki. 13 gwiazd nad głową orła reprezentuje 13 kolonii, które utworzyły USA. Pieczęć taka jak ta została znaleziona przez archeologów już wcześniej, ale tylko w USA lub Wielkiej Brytanii. Jak znalazła się w murach tureckiego zamku, jest niewiadome. Archeolodzy biorą pod uwagę kilka teorii, w tym pomysł, że ktoś mógł ją tam zakopać 200 lat temu jako żart. Rybak z Sumatry znalazł niedawno duży skarbiec wypełniony bezcennymi artefaktami, w tym Buddę, który sam w sobie jest warty miliony dolarów. To jedno z kilku tego typu odkryć, które wydarzyły się niedaleko rzeki Musi w ciągu ostatnich 5 lat. Wygląda na to, że Sumatra może być wyspą złota Imperium Srivijaya, miejscem, które było uważane za nic więcej jak mit. Między VII a VIII wiekiem mieszkała tam cywilizacja o nieprawdopodobnym bogactwie i władzy, ale 700 lat temu zniknęli z kart historii. Nikt nie wie dlaczego. Z perspektywy czasu Sumatra zawsze była ewidentnym kandydatem na bycie wyspą złota. Poza bogactwami, które znajdują rybacy, została również obdarzona ogromnymi zasobami złota i innych cennych surowców naturalnych. Wiele wieków temu był to pierwszy przystanek dla tych, którzy przyjeżdżali, by handlować w południowo-wschodniej Azji. Znajduje to odzwierciedlenie w artefaktach wydobytych przez rybaka, ponieważ wśród nich były wspaniałe zastawy stołowe z Chin oraz złota i srebrna biżuteria z Persji i Indii. To chyba najwyższy czas, by profesjonalni archeolodzy przyjechali tam na badania, zamiast zostawiać wszystko w rękach rybaków.
Archeolodzy w Turkmenistanie walczą z czasem, by poznać tajemnicę jaskiniowego miasta Ekedeszik, zanim przepadnie na zawsze. Miasto jest wyrzeźbione z gliny oraz piaskowca i leży nad brzegiem rzeki Murgab, ale nikt nie wie, kiedy powstało. Niektórzy specjaliści sądzą, że labirynty jaskiń mają tylko kilkaset lat, podczas gdy inni mówią, że ich wiek powinno się mierzyć w tysiącach. 44 pomieszczenia znajdują się na dwóch piętrach ponad 30 metrów pod ziemią, a ich ściany są tak grube, że nie przedostanie się do nich żaden odgłos z zewnątrz. To miejsce o wielkiej tajemnicy. Nikt nie wie, kto wybudował Ekedeszik i po co. W jaskiniowym mieście znajduje się tylko jedno wejście i wyjście. Wygląda więc na to, że jego twórca chciał, by pozostało ukryte. Mogła być to świątynia wczesnych chrześcijan lub prywatne miejsce dla buddyjskich mnichów. Pomieszczenia na górnym piętrze mogły być zamieszkałe, a te na dolnym były większe i mogły być przeznaczone jako strefa wspólna. Problemem jest to, że część pomieszczeń już się zawaliła. Taki sam los czeka resztę, jeśli nic nie zostanie zrobione dla ochrony tego zagadkowego miejsca. Legenda głosi, że Kościół Apostołów został wybudowany w V wieku w palestyńskiej Betsaidzie. Został tak nazwany, ponieważ stoi w miejscu, gdzie znajdował się dom apostołów Andrzeja i Piotra. Problem stanowi to, że historycy nigdy nie byli w stanie odnaleźć świątyni. W zasadzie nie mogli nawet znaleźć Betsaidy. Mogło się to zmienić we wrześniu 2021 roku. Archeolodzy spędzili kilka lat na wykopaliskach Al-Araj, niedaleko miejsca, gdzie Jordan wpływa do Jeziora Galilejskiego. Teraz czują się pewni, że znaleźli wioskę i kościół. Według nich ta starożytna mozaika jest tego dowodem. To oszałamiająca bizantyjska podłoga mozaikowa, która ma około 1500 lat. Znajdują się na niej również inskrypcje w starożytnej Grece. Potwierdzają, że budynek, który kiedyś tam stał, był kościołem chrześcijańskim wybudowanym w czasach bizantyjskich. Zespół tam pracujący odkopał wiele rzymskich ruin w pobliżu, by stwierdzić, że kiedyś znajdowała się tu osada. Wygląda na to, że tajemnica Betsaidy i Kościoła Apostołów jest coraz bliższa rozwiązaniu. Na tym kończymy ten odcinek. Nie zapomnijcie podzielić się nim ze znajomymi i napisać w komentarzu pod filmem, co myślicie o tych odkryciach. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia już niedługo.